Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.
Pokój wam, bracia, witajcie. Witajcie w ten ostatni dzień roku.
Crions de joie pour le Seigneur.
Dzisiaj jest ostatni dzień. Wiem, to jest inny rok niż ten rok administracyjny. Żyjemy na tym świecie, stosujemy się do zasad tego świata, ale należymy do Chrystusa, bracia. I nasze życie, nasz rytm naszego życia wyznacza Chrystus, bo nasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. I nasz rok zaczyna się pierwszą niedzielą Adwentu i kończy się właśnie dzisiaj. I tak jak jutro będziemy słyszeć, tak jak każdego roku, słowo czuwajcie, bo Chrystus jest blisko, Jego Królestwo jest blisko. Tak tego ostatniego dnia roku to słowo dzisiaj przychodzi i pyta się mnie, i co, przyszło? Przyszło do twojego życia to królowanie Boga. Widać to, można tego dotknąć, masz dowody, masz fakty w ręku. Bo dzisiaj to pierwsze czytanie jest fascynujące. Pokazuje to, do czego nas Bóg prowadzi. Anioł pokazał mi rzekę wody życia, lśniącą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Po obu brzegach drzewo życia rodzące 12 owoców, wydające swój owoc każdego miesiąca, a liście drzewa służą do leczenia narodów. Przepiękne, prawda? To jest to, do czego przez ten rok Bóg mnie prowadził, żeby ta lśniąca jak kryształ woda życia nawadniała moje życie, żebym miał dostęp do drzewa życia i żebym rodził owoce, owoce słodkie. Na każdy czas, w każdej chwili owoc słodki. I żeby moje te liście służyły do leczenia narodów. Każda relacja z drugim człowiekiem była relacją pełną miłosierdzia, tej wyrozumiałej łagodności, żeby każde moje wejście w relację z drugim człowiekiem uzdrawiało go, czyniło go naprawdę człowiekiem, czyniło go synem Boga, dzieckiem Boga. Piękny obraz. To jest to, do czego Bóg nas prowadzi. Prowadzi nas do początku, żebyśmy wrócili do początku. To sformułowanie, wiecie, wrócić do początku, przyszło do mnie kiedyś, jak przygotowywałem katechezę dla młodych na temat małżeństwa. I wtedy tym punktem wyjścia była dla mnie Ewangelia, w której faryzeusze przychodzą i zadają Chrystusowi pytanie, czy można oddalić żonę z jakiegokolwiek powodu. A Chrystus mówi, nie, nie, nie można.
Oni wtedy mówią, ale Mojżesz nam pozwolił. On mówi, tak, pozwolił wam ze względu na waszą słabość, ale nie tak było na początku. Z Chrystusem jest możliwy powrót do początku, bo my wiemy, że nasza słabość, to zranienie, które gdzieś w nas jest, ten lęk przed śmiercią, ta nieufność względem Boga sprawia, że nie potrafimy kochać, że szukamy siebie, że szukamy życia we wszystkim, że nie potrafimy umierać, a wiemy, prawda, że jak jest człowiek w relacji z drugim człowiekiem, to żeby kochać, to musi umierać. Umierać w każdej chwili, umierać sobie, żeby być w jedności z drugim. Musi zburzyć w sobie ten mur wrogości. A bez powrotu do początku, bez Chrystusa jest to niemożliwe. I to słowo dzisiaj przychodzi, pyta się mnie, wróciłem do początku, dałem się Bogu tak prowadzić przez ten rok, że mogę kosztować tego, że ta krystaliczna woda żywa, Duch Święty nawadnia mnie, że życie przychodzi mi od Boga, dlatego nie boję się tracić życie. Nie boję się dawać życie, dlatego że życie mi przychodzi, że On mnie nawadnia. Czy też tak jak Ewangelia dzisiaj mówi, jestem pełen obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Z jednej strony owszem, są te fizyczne rzeczy, obżarstwo, pijaństwo i troski doczesne, ale z drugiej strony to pokazuje tą naszą wewnętrzną rzeczywistość. To życie w tym obżarstwie to znaczy, że ciągle jestem zachłanny na życie, że muszę sobie dawać życie. I to widać najlepiej, bracia, wiemy o tym w relacjach, że każda relacja jest dla mnie okazją do tego, żeby wyciskać życie z drugiego dla siebie, bo jestem chciwy na życie, bo mi życia ciągle mało. I tylko pytam się, ile z tego będę miał. Z tej twojej miłości, z twojej wierności, z twojej uczciwości małżeńskiej. Ile będę miał z moich dzieci. I to pijaństwo, które objawia tą rzeczywistość ucieczki przed cierpieniem, kiedy przychodzi trudność, kiedy przychodzi krzyż. A my wiemy, że od krzyża nie można uciec, a my pragniemy uciec od krzyża. Dlatego odurzamy się w różny sposób. Ufam, że Duch Święty wam to tłumaczy. Uciekamy w hobby, uciekamy w pracę, uciekamy czasami w pobożność. Pobożność jest ucieczką niesamowitą. Kiedy idziemy, bo nasze życie nas przytłacza. Idziemy do Boga.
I próbujemy w nim znaleźć opium. I te troski doczesne, że ciągle nie potrafimy zaufać Bogu i mówimy chleba naszego powszedniego i wiemy, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale w naszym życiu mówimy, nie tylko słowem Boga żyje człowiek, przecież trzeba się starać, troszczyć, Bóg za mnie rachunków nie zapłaci. I we wszystkim, co robimy, próbujemy dać sobie imię. Jesteśmy jak Marta. I Chrystus mówi: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba tylko jednego. I wtedy rzeczywiście, jeżeli żyjemy w ten sposób, to ten dzień, to przychodzenie Chrystusa, ta Jego wierność, to Jego przychodzenie, to, że nas niepokoi, spada na nas jak poczask, jest poczaskiem, które nas zatrzymuje, przed którym najchętniej byśmy uciekli. Dlatego Chrystus mówi dzisiaj, tego ostatniego dnia, skrutując nas, badając nas, mówi: czuwajcie, czuwajcie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma przyjść i stanąć przed Synem Człowieczym. Co ma przyjść? No właśnie to obżarstwo, pijaństwo i troski doczesne. Żebyśmy byli gotowi na przychodzenie Chrystusa, bo jeżeli nie doświadczamy tego, że wróciliśmy do początku z Nim, a to widać najlepiej właśnie. Patrzymy się na małżeństwo, na rodzinę, na wspólnoty, w których żyjemy, w jaki sposób te relacje budujemy, w jaki sposób odnosimy się do siebie. Czy szukamy tam życia, czy potrafimy dawać życie. To jutro, bracia, odwagi, początek nowego roku i znowu przyjdzie słowo czuwajcie i przyjdzie obietnica Chrystusa, że chce przyjść do nas. Dlatego, że nasz Pan jest wierny. Nawet jeżeli my jesteśmy niewierni, to On jest nam wierny, bo nie może zaprzeczyć samemu sobie. Takie słowo dzisiaj. I na koniec jeszcze jedna rzecz, bracia. Mam radość zaprosić Was jutro o godzinie 10 na katechezę o ikonie Sądu Ostatecznego. Próbujemy wprowadzać nowe rzeczy na nasz kanał, żeby pomagać. Żeby pomagać. To jest taka piękna katecheza na początek Adwentu. Będą też jeszcze inne niespodzianki, ale na razie nie chcę Wam o tym mówić. Zapowiem i zaproszę Was w odpowiednim czasie. W każdym razie dzisiaj zapraszam Was jutro na godzinę 10 na tą piękną katechezę o ikonie. To tyle, bracia. Życzę Wam dobrego dnia. Pokój Wam.
Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, N'endurcissez pas votre cœur.